Jak Moskwa oszukała Zachód w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku to pierwsza książka z serii Powojnie.
Muszę mieć pewność, że wybory w Polsce będą wolne.
Wszystkie demokratyczne siły będą mogły wziąć w nich udział.
Atmosfera w prezydenckim gabinecie stawała się coraz bardziej napięta.
Polacy działają przeciwko Armii Czerwonej.
Mnie nie interesuje propaganda. Byłbym wdzięczny, gdyby przekazał pan moje poglądy marszałkowi Stalinowi.
Rumunia i wszystkie kraje na wschód od Niemiec zostały porzucone w Jałcie.
Kiedy Michał Pierwszy próbował powołać się na zachodnich aliantów, chcąc włączyć ich do rozmowy na temat przyszłości kraju, Wyszyński wybuchł.
To ja jestem Jałtą.
Dzisiaj socjalizm jest możliwy nawet w Wielkiej Brytanii. Nie potrzebujemy już rewolucji.
Jeśli alianci zachodni nie odegrają zasadniczej roli we wyzwoleniu Czechosłowacji, ten kraj pójdzie drogą Jugosławii.